Dzisiaj opowiem Wam o oleju z wiesiołka i o tym, dlaczego jest on idealnym dodatkiem do pielęgnacji skóry. Cześć, jestem Natalia i specjalizuję się w naturalnej pielęgnacji. W dzisiejszym filmie chcę się skupić na oleju z wiesiołka, który także jest określany jako taki kobiecy olej. Olej z wiesiołka ma w sobie mnóstwo składników, które nasza skóra bardzo lubi. Wszystkie te składniki przepięknie dbają o kondycję naszej skóry. Oleje w pielęgnacji sprawdzają się naprawdę znakomicie i tutaj w przypadku oleju z wiesiołka możemy go stosować w pielęgnacji cery suchej, wrażliwej czy skłonnej do alergii, ale także skorzystają z niego cery trądzikowe, mieszane czy tłuste. Olej z wiesiołka jest olejem bardzo przyjemnym, ponieważ należy on do olejów schnących. A to znaczy, że jest to olej, który nie pozostawia bardzo tłustej powłoki na naszej skórze, a dodatkowo bardzo fajnie się wchłania. Do zalet oleju z wiesiołka należy także to, że nie ma on mocnego ani bardzo wyczuwalnego charakterystycznego zapachu, tak więc nie będzie to nam przeszkadzać w trakcie naszej pielęgnacji, na przykład skóry twarzy. Nie jest to także olej, który będzie zapychał nam pory. Oczywiście jest to bardzo indywidualne, ale w przypadku oleju z wiesiołka ta komedogenność jest stosunkowo niska. Przejdźmy do właściwości oleju z wiesiołka i to, co naprawdę wyróżnia ten olej spośród innych, to jest zawartość właśnie tego kwasu gamma-linolenowego, o którym wcześniej Wam wspomniałam. Nienasycone kwasy tłuszczowe są niezbędne do zachowania zdrowej kondycji skóry, a kwas gamma-linolenowy szczególnie dobroczynnie oddziałuje właśnie na skórę. Przede wszystkim kwas ten zapobiega utracie wody, ale także doskonale łagodzi wszelkie zmiany alergiczne. To właśnie zawartość tych kwasów powoduje, że olej ten szczególnie wyjątkowo sprawdzi się dla cer suchych i dla cer alergicznych, ponieważ pomoże wodzie zatrzymywać się w naskórku, a dodatkowo będzie łagodził wszelkie stany zapalne. Kwasy tłuszczowe mają także działanie przeciwzapalne i dzięki temu będzie to olej, który bardzo fajnie będzie łagodził przebieg trądziku i będzie wyciszał stany zapalne. Dodatkowo mamy tutaj obecność antyoksydantów oraz witamin, które tylko będą ten efekt wspomagać. Kolejną niesamowitą cechą oleju z wiesiołka jest to, że zawiera bardzo dużo witaminy E. I tutaj ciekawostką jest, że Olini, czyli marka, która produkuje właśnie te oleje, przebadała olej z wiesiołka i okazało się, że zawiera on prawie sześćdziesiąt miligramów witaminy E na kilogram. Jest to dla nas niesamowicie ważna i dobra informacja, ponieważ witamina E jest bardzo ważną witaminą w kontekście pielęgnacji skóry. Przede wszystkim jest ona silnym antyoksydantem, które zwalczają wolne rodniki, a wolne rodniki właśnie są odpowiedzialne za starzenie się naszej skóry.
No i przede wszystkim bardzo fajnie zmiękcza, wygładza i regeneruje skórę. Jeżeli chcemy skorzystać z dobroczynnych właściwości oleju z wiesiołka, to możemy go stosować na, naprawdę na przeróżne sposoby. Możemy go dodawać do naszego ulubionego kremu, ulubionego serum, możemy go także dodawać do maseczek, czy też stosować samodzielnie na skórę twarzy, czy na skórę ciała. Ale także warto podkreślić, że olej ten świetnie się sprawdzi także w pielęgnacji skóry głowy, a także włosów. Tak więc bardzo Was zachęcam do wypróbowania oleju z wiesiołka w pielęgnacji skóry, a jeżeli chcecie się dowiedzieć o tym oleju więcej, także jak stosować go wewnętrznie, to zapraszam Was do odwiedzenia strony w w w kropka oleje na zdrowie kropka p l i tam znajdziecie naprawdę mnóstwo wszelkich informacji. Zapraszam Was także do subskrypcji tego kanału i widzimy się już w następnym filmie. Do zobaczenia!